W mniej niż dwadzieścia cztery godziny kontratak. Drony i irańskie pociski zostały wystrzelone w kierunku Izraela. Pierwsza fala ataku. Żelazna Kopuła zdołała ją odeprzeć.
Systemy obronne aktywowano także w Jerozolimie. Izraelskie media poinformowały o kilku uderzeniach w kraju, w tym w obiektach wojskowych. Doniesiono o bezpośrednim ataku na budynek, który uwięził ludzi w środku.
Spróbujcie sobie wyobrazić, co by się stało z państwem Izrael w tej chwili, gdyby oni mieli bomby nuklearne. Będziemy nadal atakować irańskie elektrownie jądrowe, będziemy nadal atakować przywództwo wojskowe Iranu i będziemy nadal atakować również ośrodki produkcji irańskich pocisków balistycznych, aby nie stanowiły już tak wielkiego, tak bezpośredniego zagrożenia dla terytorium Izraela.
Podczas gdy oglądasz ten film, Izrael i Iran toczą największą bezpośrednią bitwę w swojej historii. To, co właśnie zobaczyliście, to irańskie pociski przechwytywane nad Tel Awiwem i Jerozolimą. Mówimy o ponad trzystu pociskach wystrzelonych w kierunku terytorium Izraela. W Iranie zaatakowano instalacje nuklearne, wyeliminowano dowódców wojskowych i to może być dopiero pierwsza runda. I myli się ten, kto myśli, że to tylko zwykła wymiana wrogości. To nowa rzeczywistość konfliktu, który może przerodzić się w coś znacznie większego. Dlaczego tym razem przekroczyli czerwoną linię, z której wydaje się nie być odwrotu? Po raz pierwszy od dziesięcioleci Izrael i Iran atakują się bezpośrednio ze swojego terytorium, bez pośredników. Otwarcie biorąc na siebie odpowiedzialność. Czy stoimy na progu globalnego konfliktu na dużą skalę? W tym filmie pokażemy Ci, o co tak naprawdę toczy się gra i co może się wydarzyć od teraz. Wszystko zaczęło się w nocy z dwunastego na trzynastego czerwca. Izrael rozpoczął to, co eksperci nazywają najbardziej skomplikowaną i niebezpieczną operacją wojskową w swojej historii. Ponad dwieście izraelskich myśliwców współpracujących z zespołami wywiadowczymi potajemnie przenikającymi na terytorium Iranu jednocześnie zaatakowało cele w całym Iranie. Cel był jasny: wyeliminować irański program nuklearny i zlikwidować przywództwo wojskowe reżimu. Rezultaty były druzgocące dla Iranu.
W ciągu kilku godzin Izrael zdołał wyeliminować praktycznie całe irańskie dowództwo wojskowe. Hossein Salami, szef Gwardii Rewolucyjnej, został zabity. Mohamed Bagheri, szef Sztabu Generalnego Sił Zbrojnych, również został wyeliminowany. Ismail Kaani, przywódca budzącej postrach sił Quds, operacyjnego ramienia Gwardii Rewolucyjnej za granicą, był kolejnym, który nie przeżył ataków. Ale Izrael na tym nie poprzestał. Ataki objęły również kluczowe instalacje nuklearne, w tym główny ośrodek wzbogacania uranu w Natanz. Irańscy naukowcy nuklearni zostali zabici. Systemy obrony powietrznej uległy zniszczeniu. Operacja miała na celu zakończenie wszystkiego jednorazowo. Odpowiedź Iranu nie kazała na siebie długo czekać. W piątkowe popołudnie, trzynastego czerwca, Iran wystrzelił ogromną salwę ponad trzystu rakiet w kierunku terytorium Izraela. Tym razem wydarzyło się coś innego. Niektóre rakiety zdołały przebić się przez słynne izraelskie systemy obronne Żelaznej Kopuły, powodując zniszczenia w Tel Awiwie i okolicach. Co najmniej trzy osoby zginęły, a około osiemdziesięciu zostało rannych. Ale to właśnie oświadczenie, które pojawiło się po atakach, naprawdę zmroziło krew w żyłach. Mohamed Pakpur, pospiesznie mianowany nowym dowódcą Gwardii Rewolucyjnej, w miejsce poległych złożył mrożącą krew w żyłach obietnicę. Powiedział: otworzymy bramy piekieł dla Izraela. Zbrodnie Izraela nie pozostaną bez odpowiedzi. To nie były puste słowa desperackiego reżimu. Była to obietnica narodu, który właśnie stracił całe swoje dowództwo wojskowe i miał zranioną dumę. Aby zrozumieć skalę tego, co się dzieje, musimy spojrzeć na liczby. Izrael posiada miażdżącą przewagę militarną. Podczas gdy Iran wydaje około dziesięć miliardów dolarów rocznie na obronę, Izrael inwestuje dwadzieścia cztery miliardy. Izrael posiada sześćset dwanaście samolotów bojowych, w tym nowoczesne F trzydzieści pięć piątej generacji z technologią stealth. Iran ma około pięćset pięćdziesiąt jeden samolotów, ale większość z nich to stare modele.
Jeszcze ważniejsza jest przewaga w wywiadzie. Fakt, że Izraelowi udało się jednocześnie wyeliminować całe irańskie dowództwo wojskowe, pokazuje zdolność do infiltracji, z którą Iran po prostu nie jest w stanie się zmierzyć. Agencje takie jak Mossad wykazały się imponującą umiejętnością przenikania do najlepiej chronionych sieci bezpieczeństwa Iranu. Ale jak dokładnie Izraelowi udało się to zrobić? Otóż operacje, które doprowadziły do jednoczesnej eliminacji całej irańskiej śmietanki wojskowej, nie były tylko kwestią szczęścia czy przewagi technologicznej. One ujawniają lata pracy infiltracyjnej. Izraelscy agenci zdołali przeniknąć do najbliższych kręgów reżimu irańskiego. Wiedzieli dokładnie, gdzie będzie każdy dowódca, o której godzinie i jakich tras ucieczki użyją. To oznacza, że Izrael ma szpiegów w samym sercu irańskiego reżimu, być może od lat. Fakt, że udało im się skoordynować jednoczesne ataki w wielu miejscach, pokazuje, że izraelska sieć wywiadowcza jest znacznie głębsza niż Iran sobie wyobrażał. Izraelski system obrony powietrznej to także kluczowa przewaga. To zintegrowany system wielowarstwowy. Żelazna Kopuła przechwytuje rakiety krótkiego zasięgu, Proca Dawida przechwytuje pociski średniego zasięgu, a system Strzała przechwytuje pociski balistyczne dalekiego zasięgu. Chociaż tym razem niektóre irańskie pociski przedostały się, większość została przechwycona. Ale za tym konfliktem stoi kwestia nuklearna. Iran dzisiaj wzbogaca uran do sześćdziesięciu procent, bardzo blisko dziewięćdziesięciu procent potrzebnych do bomby nuklearnej. Aby lepiej zrozumieć, co to oznacza, weź pod uwagę to. W dwa tysiące piętnastym roku Iran wzbogacał uran tylko do trzech przecinek sześciu procent, co wystarczało jedynie do cywilnej energii jądrowej. Dziś przy sześćdziesięciu procentach kraj ten jest technicznie oddalony od bomby zaledwie o kilka miesięcy. Specjaliści nazywają to zdolnością do przełamania, czyli umiejętnością szybkiego wyprodukowania broni jądrowej, jeśli zostanie podjęta decyzja polityczna. Ponadto Międzynarodowa Agencja Energii Atomowej potwierdziła, że Iran utrudnia pracę inspektorom nuklearnym, odmawiając dostępu do kluczowych miejsc. To oznacza, że nikt nie wie dokładnie, co Iran robi w swoich tajnych laboratoriach. I jak możesz sobie wyobrazić, dla Izraela nuklearny Iran to zagrożenie, które może zakończyć istnienie tego kraju.
Dla Iranu zdolność nuklearna jest postrzegana jako jedyna gwarancja przetrwania reżimu. Dochodzimy tu do niepokojącego momentu. Atakując irański program nuklearny, Izrael mógłby przyspieszać dokładnie to, czemu próbuje zapobiec. Specjaliści wskazują, że Iran posiada już wystarczającą ilość wysoko wzbogaconego uranu na kilka bomb przechowywaną w tajnych lokalizacjach. Technicznie rzecz biorąc, nie da się na zawsze zniszczyć zdolności nuklearnych kraju jednym atakiem. To stwarza poważny problem dla Izraela. Albo uda mu się całkowicie zniszczyć irański program i obalić reżim za jednym zamachem, albo będzie musiał bombardować Iran wielokrotnie przez następne lata. Irański reżim mierzy się także z olbrzymimi naciskami wewnętrznymi. Dekady sankcji doprowadziły do brutalnego kryzysu gospodarczego. Protesty regularnie wstrząsają krajem. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Iran wykonał egzekucję ponad dziewięciuset osób, próbując stłumić bunt społeczny. Utrata przywództwa wojskowego tylko pogarsza tę wewnętrzną słabość. Sytuacja w Iranie jest dużo poważniejsza niż wielu sądzi. Międzynarodowe sankcje stworzyły odizolowaną gospodarkę, w której inflacja gwałtownie wzrosła, a bezrobocie wśród młodych ludzi jest bardzo wysokie. Te same sankcje wzmocniły najbardziej radykalne elementy reżimu, zwłaszcza Gwardię Rewolucyjną, która kontroluje rozległe sektory gospodarki poprzez firmy fasadowe. Reżim odpowiadał na protesty skrajną brutalnością. Iran drastycznie zwiększył wykorzystanie kary śmierci, wykonując egzekucje na osobach oskarżonych o niejasne zarzuty związane z bezpieczeństwem narodowym. Dyskryminacja wobec kobiet jest systematyczna, a prawo dotyczące obowiązkowego noszenia hidżabu jest egzekwowane w brutalny sposób. Mniejszości etniczne i religijne są nieustannie prześladowane. Ponadto Iran stracił dużą część swojej zdolności do atakowania Izraela za pośrednictwem innych grup. Hamas został poważnie osłabiony przez wojnę w Gazie. Hezbollah miał swoje zdolności zniszczone przez Izrael. Z osłabionymi głównymi sojusznikami Iran czuje się coraz bardziej osamotniony. Sytuacja jest jeszcze bardziej dramatyczna, gdy spojrzymy na liczby. Hamas, który kiedyś był groźną siłą zdolną wystrzelić tysiące rakiet na Izrael, teraz działa bardziej jak partyzancka grupa w podziemiu. Hezbollah, który posiadał arsenał szacowany na ponad sto tysięcy rakiet i pocisków, praktycznie stracił swoje przywództwo po tym, jak Izrael je zlikwidował we wrześniu zeszłego roku. Jego magazyny broni zostały zbombardowane, a szlaki zaopatrzeniowe odcięte. Huti w Jemenie, choć wciąż są aktywni, znajdują się geograficznie zbyt daleko, by mieć realny wpływ na wojnę między Izraelem a Iranem.
Przez dziesięciolecia Iran wykorzystywał te grupy jako swego rodzaju żywą tarczę, pozwalając atakować Izrael bez bezpośredniego brania odpowiedzialności. Teraz, gdy ta tarcza została zniszczona, Iran jest zmuszony walczyć własnymi rękami. Teraz jest tu coś bardzo ważnego. Rola wielkich mocarstw w tym konflikcie. Stany Zjednoczone wspierają Izrael militarnie, ale obawiają się, że zostaną wciągnięte w większą wojnę. Oni pokazują, że chcą mieć kontrolę nad sytuacją, a nie pełną eskalację. Chiny i Rosja, choć są dyplomatycznie zbliżone do Iranu, najprawdopodobniej nie zainterweniują militarnie. Rosja jest zajęta na Ukrainie, a Chiny są zależne od stabilności szlaków energetycznych w Zatoce Perskiej. Stanowisko tych wielkich mocarstw jest kluczowe, aby zrozumieć, dlaczego Iran jest zasadniczo sam. Rosja, mimo że jest partnerem Iranu w niektórych kwestiach, zmaga się z własnymi trudnościami. Wojna na Ukrainie pochłania ogromne rosyjskie zasoby militarne i gospodarcze. Moskwa po prostu nie ma możliwości otwarcia drugiego frontu na Bliskim Wschodzie. Chiny z kolei mają bardzo praktyczne interesy. Jako największy importer energii na świecie, Chiny potrzebują, aby ropa nadal płynęła z Zatoki Perskiej. Całkowita wojna w regionie przerwałaby te szlaki i poważnie zaszkodziła chińskiej gospodarce. Ponadto Chiny koncentrują się na swojej rosnącej rywalizacji ze Stanami Zjednoczonymi i nie chcą dodatkowych komplikacji. To oznacza, że w skrajnej sytuacji zarówno Rosja, jak i Chiny prawdopodobnie porzuciłyby Iran, dokładnie tak jak Rosja zrobiła, gdy reżim Bashara al-Assada w Syrii prawie upadł. To pozostawia Iran zasadniczo samotnym w walce z technologicznie zaawansowanym przeciwnikiem. Więc co może się teraz wydarzyć? Izraelscy urzędnicy już powiedzieli, że ataki będą trwały przez dni, a być może nawet tygodnie. Istnieją zasadniczo trzy możliwości. Pierwsza możliwość to taka, że Iran, pomimo dramatycznych gróźb, ostatecznie zaakceptuje swoje straty i się wycofa. W takim przypadku Khamenei ogłosiłby symboliczną wygraną dla wewnętrznej publiczności, a napięcia stopniowo by malały. Izrael kontynuowałby precyzyjne ataki, aby utrzymać irański program nuklearny pod kontrolą. Drugą możliwością jest spirala przemocy spowodowana błędną kalkulacją. Atak może spowodować nieoczekiwane ofiary cywilne lub pocisk może trafić w szczególnie wrażliwy cel.
Presja polityczna po obu stronach na masowy odwet stałaby się niemożliwa do odparcia. Rezultatem byłaby niszczycielska wojna regionalna. Trzecia i najniebezpieczniejsza możliwość to taka, że Izrael uzna, iż to jego jedyna szansa na definitywne rozwiązanie zagrożenia ze strony Iranu. W takim przypadku Izrael rozpocząłby kampanię mającą na celu zniszczenie nie tylko programu nuklearnego, ale także samego reżimu irańskiego. Iran odpowiedziałby wszystkim, co ma, aktywując wszystkich swoich pozostałych regionalnych sojuszników. Wynikiem byłaby wojna na niespotykaną dotąd skalę na Bliskim Wschodzie. Chociaż trzecia wojna światowa jest mało prawdopodobna, ponieważ wielkie mocarstwa prawdopodobnie pozostałyby na uboczu, konsekwencje regionalne byłyby katastrofalne. To, co wiemy na pewno, to, że zasady się zmieniły. Era wojny w cieniu dobiegła końca. Izrael i Iran atakują się teraz bezpośrednio, otwarcie, bez pośredników. A irańska obietnica otwarcia bram piekieł to nie są tylko puste słowa. To w pewnym sensie krzyk reżimu, który wie, że traci kontrolę nad sytuacją. A kiedy reżimy walczą o kontrolę, decyzje stają się bardziej nieprzewidywalne i niebezpieczne. To, co wydarzy się w najbliższych godzinach, może zadecydować, czy ten kryzys zostanie rozwiązany, czy też przerodzi się w coś znacznie większego. A ty, jak myślisz, co się stanie? Czy Izrael zdoła raz na zawsze zakończyć irański program nuklearny, czy też doprowadzi to do jeszcze większej wojny? Zostaw swoją opinię w komentarzach. Jeśli ten film pomógł Ci lepiej zrozumieć tę skomplikowaną sytuację, nie zapomnij zasubskrybować kanału i włączyć dzwoneczka, żeby nie przegapić żadnej analizy najważniejszych wydarzeń na świecie. Bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.